Cześć, tutaj Julian. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się z bliska kryptowalucie Enjin Coin, która w ostatnich dniach zaliczyła ostre wzrosty. Enjin to platforma oparta na blockchain dedykowana płatnościom w grach wideo. Daje użytkownikom możliwość realnego posiadania przedmiotów, a transakcje nie mogą być w żaden sposób ograniczane czy cenzurowane. Zasługą tego jest zdecentralizowana natura coina. Oferuje usługę Enjin Wallet, która pozwala na przechowywanie wszystkich aktywów kupionych w grach w jednym miejscu oraz cały ekosystem, na który składają się również system monitoringu Enjin X oraz Marketplace. Enjin Coin został po raz pierwszy udostępniony do zakupu podczas wydarzenia przedsprzedażowego we wrześniu 2017 roku, w którym sprzedano 400 milionów ENJ za łączne 38 800 Ethereum, wartego wówczas 12 milionów dolarów, a kolejne 100 milionów tokenów rozdano jako bonusy. W sumie przedsprzedaż została sprzedana i oddała 50% całkowitej podaży. Cena Enjin Coin w ciągu ostatnich 3 miesięcy zwiększyła się prawie czterokrotnie i przebiło ATH ze stycznia 2018 roku. Enjin Coin otrzymał zielone światło od japońskiego organu regulacyjnego Japan Virtual Currency Exchange Association, aby stać się pierwszą kryptowalutą do gier, która została umieszczona na białej liście do użytku w całym kraju. Dodatkowo kryptowaluta ta została dodana przez giełdę Coincheck 26 stycznia, co oznacza, że użytkownicy będą mogli kupować ENJ za japońskie jeny. Coincheck jest jednym z największych licencjonowanych rynków kryptowaluty w Japonii i jest regulowany przez Krajową Agencję Usług Finansowych. Tym samym Enjin Coin jest pierwszą kryptowalutą z branży gier zatwierdzoną oficjalnie przez japońskie organy regulacyjne i dopuszczoną do powszechnego użytku w kraju, w którym powstały tak kultowe gry. Projekty cyfrowych walut, które chcą być notowane i wprowadzane do obrotu na japońskich platformach, muszą przejść najpierw dokładny proces analizy. Jeszcze parę lat temu nie było mowy o akceptowaniu projektów kryptowalutowych przez organy państwowe. Jak widać, nasza branża zmierza powoli w dobrym kierunku. Enjin Coin to magazyn wartości, który zostaje zablokowany w niezamiennych tokenach, gdy jest tworzony przez użytkowników w ekosystemie gier i aplikacji Enjin. Można handlować, wymieniać i integrować na różnych platformach z potencjałem do stworzenia zupełnie nowych ekonomii w aplikacjach. Od Super Mario po Pokémony i Final Fantasy, Japonia jest domem dla pionierskich gier, które mają trwałe miejsce w popkulturze. Maxim Blagow, dyrektor generalny, wierzy, że niektóre z najlepszych gier blockchain na świecie będą pochodzić z japońskiej branży gier. Coincheck jest jednym z największych licencjonowanych rynków kryptowalut w Japonii i jest regulowany przez Krajową Agencję Usług Finansowych. Enjin, firma stojąca za ENJ, wyszła na rynek japoński w 2019 roku, współpracując z akceleratorem blockchain Hashport z Tokio, który starał się wprowadzić platformę Enjin na krajowy rynek gier.
Zgodnie z oświadczeniem prasowym, w tym czasie obie firmy współpracowały, aby uzyskać zgodę organów regulacyjnych ENJ na notowanie na giełdach. Enjin odważnie zobowiązał się wejść na rynek japoński w 2019 roku, zdeterminowany, aby rozwijać swoją działalność w tej przestrzeni niezależnie od warunków rynkowych. Po ponad roku badań, zatwierdzenie i umieszczenie Enjin Coin na liście Coincheck jest ważnym kamieniem milowym dla Enjin i przyjęcia jej platformy blockchain w Japonii. Japońskie Stowarzyszenie Wirtualnej Wymiany Walut, uruchomione po kilku głośnych hakach giełd w 2018 roku, otrzymało zgodę krajowego regulatora finansowego na pełnienie funkcji samoregulacyjnej organizacji, która ma egzekwować surowe przepisy dotyczące ekosystemu kryptowalut. Coincheck to jedna z giełd, która była ofiarą jednego z największych haków, podczas którego skradziono 535 milionów dolarów w tokenach NEM. Ze względu na rygorystyczne przepisy aktualnie notuje tylko 15 różnych walut, a w tym nasz Enjin Coin. Prezes Enjin Maksim Blagow podkreślił znaczącą rolę Japonii w branży gamingowej i powiedział, że to właśnie rynek azjatycki będzie realizował kolejne duże projekty w tej dziedzinie. Japoński rynek gier wideo jest jednym z najszybciej rozwijających się branż. Szacowany przychód w 2021 roku to ponad 18 miliardów dolarów. W związku z ogłoszeniem natywna kryptowaluta Enjin zareagowała natychmiastowym wzrostem. ENJ kosztował zaledwie 23 centy, a następnie wzrósł prawie o 90% do nowego, trzyletniego rekordu. Pomimo nieznacznego cofnięcia się do poziomu 37 centów, Enjin Coin wszedł do pierwszej setki kryptowalut pod względem kapitalizacji. Przede wszystkim istnieje duża różnica między odbiorcami gier i entuzjastami kryptowalut. W tej właśnie chwili niektórzy twórcy gier tracą zyski, gdy gracze sprzedają swoje unikalne przedmioty lub elementy gry poza grą na rynku wtórnym. Aby rozwiązać ten problem, twórcy gier i twórcy kryptowalut chcą tworzyć zasoby kupowane w grze za pomocą kryptowalut. Oznaczałoby to zasoby cyfrowe, które faktycznie posiadasz. Wyobraź sobie, że rynek jest podobny do Steam. Kupujesz grę za pieniądze, potem ją posiadasz i jest twoja na zawsze. Za pomocą monet płacisz za przedmioty w określonej walucie, a następnie stajesz się jej właścicielem. Mógłbyś sprzedać, mógłbyś użyć lub możesz sobie go zostawić jako pamiątkę. Oto, gdzie koncepcja staje się jeszcze ciekawsza. Deweloperzy mogliby tworzyć gry w tym samym uniwersum i pozwalać na przenoszenie przedmiotów między grami. Możesz posiadać broń i używać jej w wielu grach. To trochę jak crossover z jednej gry, w której możesz przenieść swoją postać do następnej części. Ale zamiast tej samej serii byłaby to zupełnie inna gra. Popularna platforma Enjin rozwija Enjin Coin jako sposób na tokenizację zakupów w grze. Stanowią naprawdę interesujący przykład kompatybilności przedmiotów między grami, o których wcześniej wspomniałem. Powiedzmy, że deweloper tworzy dwie gry MMORPG, jedną osadzoną w futurystycznym świecie science fiction, a drugą w krajobrazie fantasy. Byłbyś w stanie grać w każdą grę bez drugiej.
Jednak programiści mogli tworzyć złożone przedmioty, które wymagałyby materiałów z obu gier, aby gracze mogli je stworzyć. Enjin Coin mówi o oferowaniu zachęt do finansowania społecznościowego w postaci aktywów cyfrowych, aby studia mogły zmniejszyć ogólne koszty przedmiotów fizycznych. Nagrodami w ramach finansowania społecznościowego dla większych darczyńców są zazwyczaj koszulki, kubki, może jakaś figurka lub edycja kolekcjonerska. Enjin Coin zakłada, że zasoby cyfrowe mogą zaoszczędzić pieniądze studia. Wygląda na to, że może to również zwiększyć zaangażowanie. Enjin Coin wskazuje na przedmioty w grze, walutę, działkę lub dodatkowe konta postaci jako nagrody w grze, które mogą zwiększyć zaangażowanie darczyńców. W niektórych przypadkach te aktywa mogą działać poza tą konkretną grą lub mieć rzeczywistą wartość w postaci monet Enjin na rynku. Dzięki blockchain przedmiot nie pojawiłby się po prostu w Twoim ekwipunku lub zablokowany w jednej zapisanej grze jednej z Twoich postaci. Byłby dostępnym, zbywalnym zasobem cyfrowym. Innym pomysłem, który Enjin Coin omawia z mocą blockchain, jest wypożyczenie Twojej postaci. Jeśli masz w grze wysokiej klasy postać, naprawdę wyjątkowe skórki lub rzadką broń, możesz wypożyczyć ten przedmiot innym graczom za x ilość monet Enjin dziennie. Inni użytkownicy mogą go wypróbować lub użyć, aby wzbudzić zazdrość innych graczy. To są jak najbardziej ciekawe pomysły, ale w większości są nadal tylko pomysły. Platforma gier Blockchain Enjin rozpoczyna starania o przyciągnięcie większej liczby przedsiębiorstw i zatrudniła dyrektora z 20-letnim doświadczeniem w firmie Microsoft, aby poprowadził ten wysiłek. Alex Solomon, którego ostatnią rolą w firmie Microsoft był dyrektor do spraw marketingu produktów Azure na Europę Zachodnią, dołączył do Enjin jako dyrektor wykonawczy do spraw platform dla przedsiębiorstw. Jako szef przedsiębiorstwa w firmie Enjin, Solomon współpracuje z klientami korporacyjnymi, którzy chcą tworzyć cyfrowe doświadczenia przy użyciu technologii blockchain, aby poprawić utrzymanie, pozyskiwanie i zaangażowanie klientów. Miło widzieć przedstawicieli największych korporacji na świecie dołączających do trochę niszowych projektów w celu usprawnienia rozwoju branży i jej szybszego rozwoju. W firmie Microsoft Solomon kierował rozwojem i uruchomieniem Azure Heroes, opartego na blockchainie programu rozpoznawania cyfrowych przedmiotów kolekcjonerskich, stworzonego, aby zachęcić programistów do tworzenia na platformie Azure. Wracając do naszego coina, Enjin Coin ma stałą maksymalną podaż 1 miliarda tokenów. Jednak wraz z rozwojem ekosystemu i coraz większą liczbą ENJ zamkniętych w zasobach cyfrowych w grze, liczba monet faktycznie znajdujących się w obiegu zmniejszy się. 10% całkowitej podaży tokenów było zarezerwowane dla firmy na inicjatywy społecznościowe, testy beta, marketing i partnerstwa strategiczne, a kolejne 10% było zarezerwowane dla członków zespołu i doradców.
Tokeny członków zespołu zostały zablokowane przez pierwsze 6 miesięcy i nabyte na okres 24 miesięcy, podczas gdy tokeny doradców zostały zablokowane na 2 miesiące, a następnie w pełni zwolnione. Co więcej, platforma Enjin w swojej ofercie posiada również gorący portfel kryptowalutowy. Portfel Enjin to portfel dla tokenów Ethereum, Bitcoin, Litecoin, Enjin Coin oraz ERC. Posiada interfejs Smart Crypto Wallet, który ewoluuje na żywo, żeby dopasować się do Twoich konkretnych potrzeb i wykorzystuje innowacyjne środki bezpieczeństwa, aby zmienić Twój smartfon w sprzętowy, bezpieczny portfel Ethereum i Bitcoin. Problem z Enjin Coin, jak i większością początkujących kryptowalut, polega na tym, że ludzie tak naprawdę nie wiedzą, co z nią zrobić. Jest na wczesnym etapie wdrażania. Gdyby w końcu doszło do wdrożenia, moglibyśmy zobaczyć naprawdę ciekawe połączenia przedmiotów w grze, lukratywne wypożyczenia, gracze korzystający z rynku zarówno w grze, jak i fiskalnie. Ale na razie nikt tego nie robi. Nikt nie wie na pewno, czy kryptowaluty się przyjmą w branży gier, czy też technologia blockchain znajdzie się oficjalnie w grach wideo. Jeśli ktoś z Was nie ma jeszcze konta na giełdzie, a chciałby kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do dwóch giełd. Pierwsza giełda to Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na ich różnicy w cenie każdego dnia. Dodatkowo otrzymacie 20% zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Druga nazywa się BitBay i jest to polska strona, która od lat funkcjonuje i ma się dobrze. Można na niej kupić bitcoina, ethereum, jak i kilkadziesiąt innych kryptowalut. To już by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Cześć!